Odcinek 7. Ekslibris, część pierwsza. Beckx. Oto poznaliśmy trzech kolejnych właścicieli manuskryptu: Baresza, Marciego i Kirchera. Posiadanie przez każdego manuskryptu potwierdzone jest w źródłach historycznych. Jakie były dalsze losy rękopisu? Kircher i jego następcy na stanowisku kuratora Muzeum Kircherianum publikowali kilkakrotnie katalogi zbiorów. Jednak daleko im było do kompletności i choć wszystkie wspominają bogatą kolekcję starych rękopisów, w tym pergaminowych, to żaden z nich jednoznacznie i wprost nie wskazuje obecności w nich manuskryptu Wojnicza. Nie ma też podstaw do podejrzeń, by manuskrypt te zbiory opuszczał. W ciągu XVIII stulecia wzrastało ogólne niezadowolenie z działalności i politycznych intryg jezuitów. Nie tylko wśród stanów świeckich, ale również pośród duchowieństwa. Członkowie Towarzystwa Jezusowego byli wręcz wypędzani z wielu ówczesnych królestw, często wręcz pod presją społecznych rozruchów i otwartych buntów. Wreszcie sama Stolica Apostolska zmuszona została podjąć radykalne kroki przeciw zakonowi. Podjęto decyzję o zamknięciu wielu jezuickich seminariów i kościołów w krajach papieskich. Ostatecznym ciosem było ogłoszone w 1773 roku przez Klemensa XIV breve papieskiego znoszącego całkowicie zakon jezuitów. Nieruchomości, kościoły i majątek zgromadzony przez towarzystwo, w tym także zbiory biblioteczne, zostały przejmowane przez Watykan i inne, liczne, często przypadkowe sępy, które zleciały się wyrywać dla siebie co smakowitsze kąski. Archiwum zakonne, a także zbiory głównej jezuickiej uczelni w Rzymie, Collegium, wraz z wchodzącą teraz w ich skład kolekcją ksiąg dawnego Muzeum Kirchera, zostały przejęte i zabezpieczone przez administrację papieską. Po oficjalnej reaktywacji Towarzystwa Jezusowego w 1814 stopniowo prowadzony był proces odzyskiwania tych utraconych dóbr. Gdzieś po 1824 roku część manuskryptów ze zbiorów Biblioteki Collegium Romanum została ponownie oprawiona, gdyż stwierdzono, że ich średniowieczne drewniane oprawy zostały zeżarte przez robactwo.
Jest niemal pewne, że wśród nich był i manuskrypt Wojnicza. Datowana na ten właśnie okres jego obecna skórzana oprawa wykazuje cechy introligatorskie charakterystyczne dla warsztatu, któremu powierzono zbiory kolegium. Musiało też do tego z pewnością dojść przed rokiem 1870, kiedy to Rzym, a wraz z nim całe państwo kościelne, zostały zdobyte przez wojska Wiktora Emanuela II, króla nowo zjednoczonych Włoch. 3 lata później nowe władze dokonały kolejnej kasaty zakonu Towarzystwa Jezusowego. I ponownie wszystkie odnalezione ruchomości i nieruchomości jezuickie były stopniowo przejmowane przez skarb państwa włoskiego. 20 października 1873 roku znaczna część zbiorów Biblioteki Collegium Romanum została zarekwirowana, znacjonalizowana, po czym na ich podstawie stworzono podwaliny Biblioteki Narodowej imienia Wiktora Emanuela II. Wśród nich znajdowały się rozproszone egzemplarze z dawnej kolekcji prywatnej Kirchera. Jednak nie wszystkie części zbiorów podzieliły ten los, na różnorakie sposoby wymykając się rekwizycji, czasem tymczasowo, czasem skutecznie. Pomijając losy pojedynczych, zabłąkanych woluminów mniejszej wartości i znaczenia, wiemy o istnieniu trzech takich większych grup dzieł pojezuickich. Pierwsza, na modłę powieści przygodowej, ukryta została w samym gmachu dawnego Collegium Romanum, w sekretnym pomieszczeniu za ukrytym przejściem. Komnata została odkryta po anonimowym donosie niejakiego Leone Bondi i zajęta przez państwo włoskie. Druga, zawierająca głównie dzieła profesorów uczelni jezuickich, różnymi drogami, których nie będziemy tutaj śledzić, znalazła się ostatecznie w zbiorach Archiwum Historycznego Papieskiego Uniwersytetu Gregoriańskiego. Wśród nich to, jak już wspominaliśmy, dwa punkty kontrolne temu, znalazł się zbiór korespondencji Kirchera, zawierający odkryty niedawno list Gorgiusa Baresza z 1639 roku. Trzeci zbiór interesuje nas najbardziej, gdyż mamy podstawy uważać, że wśród nich znajdował się tak nas interesujący manuskrypt Wojnicza. Na podstawie zachowanych dokumentów nie sposób prześledzić dokładnej drogi manuskryptów. To jednak jest najbardziej prawdopodobna hipoteza. Gdyby jednak zechcieć tę drogę opisać tutaj, nie skończyłbym przed przewidzianym dla tej trasy limitem spóźnień i zamknięciem mety. By uchronić Was przed zatrważającą ilością punktów karnych, postaram się tę historię streścić możliwie najkrócej.
Na przełomie XVIII i XIX wieku żył sobie pewien człowiek nazwiskiem De Rossi, który nade wszystko kochał książki. Aby zabezpieczyć środki pieniężne na kosztowne bibliofilskie kaprysy, De Rossi postanowił bardzo bogato się ożenić. Wybór padł na Luizę Charlotte de Bourbon, primo voto księżną Saksonii. Dzięki środkom, które małżonka wniosła do domowego budżetu, zgromadził kolekcję ponad 10 tysięcy tytułów, spośród nich wiele cennych bądź wartościowych. Umierając, zastrzegł w testamencie, aby kolekcję bezwarunkowo zachować w całości i zapobiec jej rozproszeniu. Wdowa, aby uczynić zadość ostatniej woli nieboszczyka, zanim ponownie wyjdzie za mąż, postanowiła po prostu przekazać całość biblioteki zakonowi jezuitów w Rzymie. Darowizna miała miejsce w 1855 roku. Doszło do podpisania formalnej umowy uzgodnionej z najróżniejszymi asesorami i notariuszami wszelkich europejskich krajów. Pomiędzy księżną Saksonii a pochodzącym z Belgii samym ówczesnym generałem zakonu, Peterem Beckxem. Nauczona doświadczeniem pierwszej, wówczas już odwołanej kasaty jezuitów z 1773 roku, księżna zawarła w umowie dwa kluczowe dla naszej opowieści warunki. Mianowicie, po pierwsze, w razie gdyby Towarzystwo Jezusowe zostało tymczasowo bądź częściowo rozwiązane, administracja papieska zobowiązuje się do podjęcia działań, aby darowane zbiory zachować w całości. Po drugie, w razie gdyby Towarzystwo Jezusowe zostało rozwiązane całkowicie i nieodwołalnie, darowane zbiory miałyby przejść na wyłączną własność cesarza austriackiego. W owym czasie był nim Franciszek Józef I. Umowa ta była prawnie wiążąca nie tylko dla Towarzystwa Jezusowego, ale również dla Austrii Habsburgów. To nie były przelewki, które byle kto mógł zignorować. Tak też te bezcenne zbiory weszły w posiadanie jezuitów rzymskich. Ze względów bezpieczeństwa każdy jej tom oznaczony notatką, wówczas już maszynopisową, z ekslibrisem, z prywatnych zbiorów Petera Beckxa. Przez następne 18 lat Biblioteka de Rossiego, zwana odtąd Biblioteca della Duchessa di Sassonia, była całkowicie niedostępna dla kogokolwiek, starannie ukryta w gmachu zwanym Casa Professa w Rzymie. Tym samym, który miał przechowywać jeszcze inne zbiory.
Pozostałości Museo Kircheriano wraz z manuskryptem Wojnicza. Gdy więc druga kasata zakonu stała się faktem w 1870 roku i zarządzający Casa Professa jezuici stanęli w obliczu groźby konfiskaty posiadanych zbiorów przez nowe władze, cóż innego mogliby zrobić, jak nie na każdy tom, który trafił im w łapy, czy to będzie jezuicka teologia, czy jezuicka propaganda, czy tajemniczy pradawny manuskrypt napisany nieznanym pismem, pośpiesznie przykleić chroniący go przed konfiskatą umowami międzynarodowymi ex libris z prywatnych zbiorów Petera Beckxa. Około 1883 roku, jeszcze przed swoją śmiercią, ale po oficjalnym przejściu na emeryturę, Peter Beckx zdecydował wreszcie o wypełnieniu umowy i przeniósł zbiory de Rossiego najpierw do pałacu swego przyjaciela w Castel Gandolfo, a następnie zainicjował formalną procedurę przeniesienia zbiorów do Wiednia. Nieznanymi nam podziemnymi drogami część księgozbioru, które w szemrany sposób zostały przez jezuitów włączone w zbiory de Rossiego, oznaczonego jako prywatna własność Petera Beckxa, a wraz z nią tajemniczy manuskrypt, została przemycona z dala od czujnych oczu urzędników. Na głęboką prowincję do biblioteki Villa Mondragone w okolicach miasta Frascati, gdzie mieściła się zupełnie prywatna, elitarna szkoła, wciąż pozostająca pod zarządem jezuitów i ich stronników. 30 lat później instytucja ta znajdzie się w sporych problemach finansowych i zmuszona będzie wyprzedać część swoich historycznych zbiorów. Wtedy właśnie w Villa Mondragone pojawi się pewien czarujący antykwariusz z Londynu z zapasem gotówki, papierosem w kąciku ust i ledwo wyczuwalnym w głosie polskim akcentem.